Nie od dziś wiadomo, że razem można więcej. Właśnie dlatego Małopolska i Podkarpacie postanowiły współpracować. Do tego zobowiązuje też tradycja. W końcu za czasów cesarsko-królewskich to była jedna Galicja. Na pierwszy ogień wspólnych działań idą drogi.
Kwestia wspierania województwa podkarpackiego, jeżeli chodzi o zjazd z autostrady A4 w okolicach Pilzna.
To jest ważna, ważna sprawa dla Podkarpacia, ważna sprawa dla Małopolski.
Oba województwa będą ramię w ramię o ten zjazd walczyć, bo przyda się on zachodniej części Podkarpacia i wschodniej Małopolsce. Na tym nie koniec. W planach jest też modernizacja fragmentów drogi 993 na styku obu województw. Podobne plany dotyczą także tak zwanej trasy karpackiej, czyli krajówki numer 28.
Chcielibyśmy, aby nasi mieszkańcy też, korzystając często z miejsc pracy, z infrastruktury, która jest w obu województwach, mieli tutaj dobre, spokojne i bezpieczne połączenie.
Samorządowcy z Podkarpacia będą chcieli też wykorzystać wiedzę kolegów z zamiedzy dotyczącej budowy i finansowania zbiorników retencyjnych.
Województwo małopolskie ma troszeczkę większe doświadczenia niż województwo podkarpackie. Będziemy się z nim dzielić.
Poza tym oba województwa chcą razem starać się o pieniądze na rozwój terenów górskich.